Cześć. Powiem Ci coś, co widzę u setek osób z naszej branży i co sam przerabiałem latami. Możesz zapieprzać jak dzik, możesz robić świetną robotę, możesz mieć pełen kalendarz, a i tak mieć poczucie, że stoisz w miejscu. Nie dlatego, że Ci nie idzie, nie dlatego, że brakuje motywacji, nie dlatego, że nie masz umiejętności. Powód jest dużo prostszy. Sam nie jesteś w stanie zobaczyć własnych ślepych punktów. To jest ta niewidzialna ściana, o którą rozbijasz głowę, nawet jej nie widząc. I właśnie dlatego są takie rzeczy jak szkolenia otoczone mentoringiem, tak jak na pracze online kropka p l. Z moim udziałem, z naszym udziałem, kursant, ja jako szkoleniowiec. Właśnie dlatego są takie spotkania jak Kongres Firm Sprzątająco-Piorących, który dwudziestego siódmego już za sześć dokładnie dni o tej porze będzie w naszych głowach, będziemy to przeżywać i będziemy fajnie wspominać czas, jaki spędziliśmy razem. Bo nagle siedzisz w sali z ludźmi, którzy robią dokładnie to, co ty, ale widzą rzeczy, których ty po prostu nie widzisz. Zauważają błędy, których ty nie dostrzegasz. Mówią o rozwiązaniach, o których ty nawet nie słyszałeś, nawet nie słyszałaś. Pokazują kierunki, o których nawet nie myślałeś. To jest moment, w którym zaczyna się, jakby to powiedzieć, klarowność. Wtedy wszystko układa się w całość. Dlaczego klienci zachowują się tak, a nie inaczej? Dlaczego jedne usługi żrą lepiej od innych? Dlaczego jedni rosną szybciej, a drudzy stoją? Dlaczego to, co robisz, czasem wygląda jak błąd? A wcale błędem nie jest, tylko brakuje właściwe, właściwego kontekstu. I wiesz, kiedy to zrozumiesz? Kiedy słuchasz ludzi, którzy już tam są, gdzie ty próbujesz właśnie dojść. A na szkoleniach specjalistycznych na pracze kropka p l, w Akademii Real Clean Biznes, jak też na kongresie firm sprzątająco-piorących masz ich wszystkich w jednym miejscu. Do tego stolik ekspercki, przy którym pogadamy o Twojej firmie tak, jakbyśmy siedzieli przy kawie. Szczerze, konkretnie, bez owijania. Te osoby, które mają ze mną do czynienia na co dzień, kursanci szkoleń, kursantki, wiedzą bardzo dobrze, w jaki sposób to wszystko prowadzę. Zapraszam Ciebie serdecznie do uczestnictwa w kongresie, jeśli tego jeszcze nie wykupiłeś, w bio lub w komentarzu, gdziekolwiek rozejrzyj się, czy w opisie, po, po, niezależnie na jakiej platformie zobaczysz ten, to nagranie, będzie link do e, biletów w promocyjnej cenie. Skorzystaj, póki możesz. Zobaczmy się tam na miejscu. Powiem Ci jeszcze na koniec, czasem najmocniejsza zmiana zaczyna się nie od wielkiego planu, Tylko od jednej rozmowy we właściwym miejscu. I właśnie dlatego chcę, żebyś tam był, chcę, żebyś tam była. Do zobaczenia i wszystkim tym kursantom, przyjaciołom z branży, kolegom, koleżankom, którzy potwierdzili o swoją obecność, po prostu dziękuję i zobaczmy się tam na miejscu. Zapraszam serdecznie do naszego stolika eksperckiego, gdzie razem z Piotrem Mańkowskim, bardzo dobrym specjalistą branży czystości, jak też z Michałem Wrzesień z firmy Sebo oraz kolegą z branży również Jakubem Szura. Będziemy przy naszym stoliku eksperckim starać się Wam troszeczkę podpowiedzieć w ramach tego, co, co robimy, a ja służę wszelką pomocą. Oczywiście zapomniałbym, dla osób, które nie kupiły jeszcze mojej książki, będzie to taki moment, żeby ją po prostu na miejscu sobie kupić, podpisać z moją osobistą, jak zwykle, dedykacją. Do zobaczenia na kongresie firm sprzątająco-piorących. I w końcu z wieloma z Was, oprócz takiego stałego kontaktu, WhatsApp, telefon, gdzieś tam platforma szkoleniowa, gdzie oglądacie mnie podczas szkoleń prowadzonych dla Was, czy webinarach, czy innych spotkaniach naszych, w końcu zobaczymy się z wieloma z Was pierwszy raz na żywo. Tak jak było to na przykład na ostatnim, na ostatnich targach Cleaning Expo w Poznaniu. Dziękuję pięknie i jestem dumny z tego i cieszę się bardzo, że jestem częścią tej społeczności, naszej społeczności branży czystości.